Witamy, dziś przeprowadzamy wywiad z Michałem Miśkiem Krzywonosem. Przedstaw się może nam tak bardziej, co lubisz ogólnie robić w życiu?
Ogólnie jeżdżę na deskorolce i to jest moja największa pasja, której poświęcam w sumie całe życie.
Co cię nakłoniło do jazdy na deskorolce?
Na deskorolce zacząłem jeździć, ponieważ mój starszy brat jeździł już około 10 lat temu i ta deskorolka zawsze u mnie była i to była tylko kwestia czasu, żeby ją wyciągnąć i pójść pośmigać. Pierwszy trik, jakiego się uczyłem, no to był ollie, czyli zwyczajny podskok. Zajęło mi to dość długo, bo na początku jeździłem na desce, byle zjechać z górki i to mi zadawało frajdę, a uczyłem się na pewno ponad rok i <laughs> nie było to wcale dla mnie łatwe. Teraz myślę, że osoba jak przyjdzie, to w jeden dzień, jeżeli ktoś jej pokaże, jeżeli będzie wiedziała, co ma zrobić, to w jeden dzień na pewno się uczy podskakiwać.
Jak wyglądało to kiedyś, a jak wygląda to teraz?
Kiedyś jeździliśmy po prostu na ulicy, budowaliśmy sobie przeszkody. Ciężko bywało czasami, bo kradli te przeszkody, straż miejska się nie godziła, było to na drodze publicznej, więc w sumie to też nie miało racji bytu, ale wtedy naprawdę dużo osób wychodziło na deskę i dużo osób tam się spotykało, niektórzy przychodzili tylko popatrzeć, było ich naprawdę dużo. Teraz jest skatepark, czuję trochę, że ludzie tego nie doceniają, raczej mniej jeżdżą niż wtedy. Ogólnie klimat wydaje mi się, że kiedyś był lepszy, kiedy samemu trzeba było coś zbudować, a nie, że przychodzimy na gotowe i w sumie ludzie, co przychodzą na to gotowe i tak narzekają, że coś jest nie tak, coś nie gra. No a kiedyś było o wiele trudniej. Widziałem na żywo Tony'ego Hawka. Było to niesamowite przeżycie, ponieważ nie na co dzień się widzi, jak się wybijają z rampy na kilka metrów w górę i zobaczyć coś takiego było niesamowite.
A gdzie spotkałeś Tony'ego Hawka?
To były pokazy w Warszawie z okazji rajdów takich Gumball 3000. Team to się nazywa Fragment Family. Już w tym roku obchodziło 10 lat, czyli w 2004 został założony. Nie założyłem tego ja, tylko chłopaki Michał Przewoźnik i Bartek Kuska, oni wtedy jeździli, ale w międzyczasie, kiedy trwaliśmy, to ja wszystko zacząłem przejmować, robić filmiki, zdjęcia, prowadzić fanpage, organizować imprezy i tak w sumie jeździmy przez 10 lat, ekipa się czasami zmienia, Niektórzy odchodzą, niektórzy przychodzą, ale raczej trzymamy kontakt ze sobą cały czas.
Wasza ekipa ma już 10 lat. Jak przeżyła swoje dziesięciolecie?
Razem z ekipą zorganizowaliśmy taki koncert, gdzie lokalne zespoły rockowe, hip-hopowe, a nawet DJ-e mogli się pokazać. Przyszło naprawdę wiele osób, z tego co wiem, to ponad 200 osób na pewno było. Rozeszło się to nawet z takim echem i ogólnie chodziło o to, żeby tylko się pobawić z okazji tego, że mamy 10 lat i jakoś to pokazać, że no tyle istniejemy. Na początku grał zespół rockowy Free Trip, który zresztą też będzie wywiad z nimi, więc zapraszam do oglądania. Potem grały zespoły hip-hopowe z Pszczyny, Młody FIFA, z Czechowic, Tryb Nocny, Berte, Twinner, Karlik tutaj z okolic, a na koniec Bad For You zagrało, zrobili siekę i było bardzo dobrze. Rozwój to nie wiem, czy rozwinąłem deskorolkę, ale na pewno więcej ludzi może przez to nie jeździ, ale ci, co jeżdżą, na pewno mieli się dobrze, bo organizowałem wiele zawodów, trochę się przyczyniłem do rozbudowania skateparku w Czechowicach, no i ogólnie staram się motywować chłopaków właśnie przez nagrywanie, przez robienie zdjęć, przez prowadzenie tego wszystkiego, żeby jednak czuli się kimś i że coś robią.
Masz może jakieś osiągnięcia? Byłeś na jakichś zawodach?
Tak, jeżdżę po zawodach, w miarę się pokazuję jak są. Osiągnięcia, no pozajmowałem różne miejsca, drugie, trzecie, ale to były raczej lokalne zawody.
Masz jakiś swój ulubiony skatepark?
Nie mam ulubionego skateparku, ale największą przyjemność sprawia mi jazda na ulicy, zwłaszcza kiedy przez dłuższy czas nie wychodziłem i wystarczy, że się podpycham i to będzie moje ulubione miejsce.
Najtrudniejszy trik, jaki potrafisz, to?
Nie ma czegoś takiego, że potrafię, ale może takie, co wykonałem, no to ostatnio mi się udało zrobić fakie nosegrind kickflip out, który zresztą tutaj pokażę.
Otrzymujesz może jakieś wsparcie finansowe?
Finansowe nie, ale bardzo pomaga to też mi w rozwoju, że dostaję deski, jakieś koszulki. Nie muszę wydawać przez to swoich pieniędzy, które no, są dość ważne i dużo by ich pochłonęło zakupienie nowej deski czy też innych ciuchów i Bardzo to wspiera. Oprócz deskorolki zajmuję się grafiką i filmowaniem. Nawet niedługo będę otwierał swoją firmę, może coś z tym wyjdzie dalej. A grafika i filmowanie to bardzo się łączyło z deskorolką, ponieważ filmiki składałem, nagrywałem. Bardzo mi się to teraz przydaje w życiu. Grafiki też trzeba było zaprojektować jakieś koszulki czy coś, to właśnie tak się uczyłem i dzięki temu mam teraz umiejętności, jakiś tam warsztat doświadczeń i bardzo dobrze sobie w tym radzę. Nawet teraz pracuję jako <laughs> grafik komputerowy w firmie reklamowej. No, ale docelowo chcę się zajmować filmowaniem. Najciekawszy wyjazd, na jaki byłem, to właśnie z chłopakami na deskę. Pojechaliśmy do Pragi w 4 osoby, maluchem wtedy pojechaliśmy. Mieliśmy może po 16 lat, jeden kolega miał 18, miał prawo jazdy, nie wiem, czy to nie była jego pierwsza jazda. I jechaliśmy do Pragi cali zapakowani, wielkie chłopy, nie było gdzie spać, spaliśmy w tym maluchu, wszystkie kości bolały. Na 3 dni pojechaliśmy, ze sobą mieliśmy może 100 złotych i przeżyliśmy, jeszcze na koniec nam brakowało pieniędzy, ale to był chyba najciekawszy wyjazd, jaki udało mi się zaliczyć.
Podobno zwiedzałeś Europę. Opowiedz nam coś o tym.
Tak, właśnie to też było z moim kolegą, właśnie poznanym z deskorolki, już od dawien dawna go znam. I razem z dwoma koleżankami pojechaliśmy zwiedzać Europę, może już nie pod kontekstem deskorolkowym, ale pod kontekstem takim podróżowania. Oczywiście ta deskorolka pod pachą była, tylko jeździliśmy w wolnym czasie. Przejechaliśmy około 5000 kilometrów przez Europę, poruszając się tylko i wyłącznie autostopem. Chciałbym pozdrowić przede wszystkim całą ekipę z deski, Fragment Family, żebyśmy tak cały czas jeździli i spotykali się cały czas. Dziewczynę, Karolinę, pozdrawiam. No i rodziców na pewno za wsparcie. Warto wychodzić na dwór, robić coś ciekawego, kreatywnego i na pewno coś z tego kiedyś wyjdzie. Nie ma co się poddawać, że triki nie wychodzą, bo wcześniej czy później w końcu zacznie nam wychodzić. Progres powinien być cały czas, jeżeli będziemy chodzić codziennie na deskę. I tak naprawdę potem się najlepiej wspomina takie lata z dzieciństwa, kiedy po prostu wychodziło się na deskę bez żadnych celów, tylko żeby spędzić czas ze znajomymi.